Słowo wstępu, nie wymienia imienia.
Nie wymieniam, nie wymieniam. Techniki bardzo popularne.
Słowo wstępu, będę zaskoczony. Tutaj Marcin był na jakimś szkoleniu. Zadał tam instruktorowi pytanie, instruktor od tego odbiegał i teraz przeprowadzi na mnie test.
Trochę czasu.
Ni chuja nie wiem jaki i nie wiem z czym, także zaraz się okaże, że chuja się znam i kanał do wykasowania.
I tak się chuja znasz. Tak, i tak się chuja znasz.
Tak, i tak się chuja znam.
Większość ataków jest albo od góry, albo od dołu. Tu mówimy o standardowym ataku na te rejony. Blok, który nie jest blokiem. To jest szyna. Wyprostowujesz bardziej pod pachę.
No tak. No.
Chwytasz za triceps.
Po swojemu czy...
Tak jak tam jest. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Za swój biceps tutaj chwyć.
Tak?
Za swój biceps. Za swój biceps chwyć.
Tu.
O! I teraz ma to polegać na...
I tak go mam cię trzymać? A ty z tą ręką.
Trzymaj mnie z całej siły jak chcesz. I teraz blokujesz mnie, mogąc mi zadawać damage kolanem, a ja nie mogę niby wyszarpnąć ostrza.
No.
Problem polega na tym, no więc przede wszystkim pierwsze pytanie.
No ja już widzę tu kurwa ze 3.
A co wtedy, kiedy przeciwnik nie chce wyszarpnąć jak debil tego ostrza, tylko je po prostu skręca i cię patroszy? W momencie, kiedy mam koszulkę, mam bluzę i ty też, i materiał o materiał się ślizga, przekręca się. Teraz mamy suche ciała, skóra do skóry. Jak będziemy spoceni...
Kurde, ale skóra do skóry przecież też ma luzję, więc też to się kręci.
No tak, ale trzymaj mocno, swój biceps, tak.
Czekaj, tu.
I teraz jak chcę wyszarpnąć, oczywiście nie wyszarpnę, ale jak będę chciał skręcić, to i tak skręcę i mnie nie utrzymasz. Wypatroszę cię.
A to już mówię, to się zdarza też przypadkowo, moi drodzy.
Tak. Nie trzeba być szkolonym.
Ty może weź do pionu daj, bo dałem oddalenie, nie łapię tego w obrazku.
Nie no, chyba w porządku.
Nie? Bo czasami na tym szerokokątnym łapię kawałek statywu. To się zdarza często, bardzo często, nie wiecie jak często, przy różnych klinczach, czy przy takim, czy przy tej postawie, którą ja proponuję jako podstawową, że zwykły świeżak i tą rękę tu wykręca.
Tak. W ogóle jakikolwiek klincz, tak. Wykręcę.
To jest standard. Ja mam na to odpowiedź i nawet jest ona to zachowanie jest nawet pożądane, co wyjaśnię.
No więc właśnie o co chodzi. Natomiast tutaj jest to podawane jako gotowiec do zaaplikowania i nie jest wzięte w ogóle pod uwagę to, że ktoś może zrobić coś innego niż tylko wyszarpywać.
Poza tym tu jest jeszcze temat taki, że większość ataków nożem rozpoczyna się od drugiej ręki i to też coś w okolicach 3/4.
Od drugiej ręki.
To jest jeden temat. Dwa ataki są powtarzalne, a trzy to nie jest tak, że jest nóż, tylko jak nie ma tu noża, to on zaraz drugą ręką spycha, też cię uderza.
Tak. To on zaczyna sobie biegać na różne sposoby.
No ale nawet jak zwiąże, i to możecie zobaczyć na nagraniach z kamer przemysłowych, tak, z CCTV, że jest tutaj teraz ta druga ręka, on coś nią robi, uderza mnie w twarz, więc to też nie jest tak łatwo, że ja go złapałem.
Dokładnie. Tak. Jest chwyt. Tak. Chwytam i już jest kontrola. Nie ma żadnej kontroli.
To jest kolejny problem, który widzę u mistrzów, nawet tych, którzy tam zaczęliśmy w trakcie tamtej rozmowy rozmawiać, Poruszać ten temat, że to, że ktoś pracuje pod presją, to nie jest zaraz, że jest świetne. Bo teraz tak, pracujemy nóż na nóż, jest pojedynek, okej, tak się może wydarzyć, ale mamy dwa takie, dokładnie takie same noże.
Świetnie, tak. Mhm.
Jaka jest szansa na to w rzeczywistości? Średnia, nie?
No.
Może tak być, ale częściej będziemy mieli różne rozmiary.
Może tak.
Nie wszyscy ćwiczą, mają zestandaryzowane, czyli te...
Tak. I nagle się okaże różnica między 10 a 15 czy 25 przyzwyczajony do dystansu.
I się nadziejesz na nóż, bo nie jesteś przyzwyczajony do tego. To jest jeden temat. Dwa. U tego, o którym mówimy, jest początek, jest fajny, jest tam te zastraszenie, cała ta psychika i tak dalej, ale po pierwszym ruchu dalej ty jako atakujący już jesteś porażony boską mocą i ja cię tylko kopię, uderzam.
Nic nie robię. Tak, nic nie robię. Tak. I zawsze jest tak, że przy tym chwycie jest super za swój biceps, o, jest super. I chodzi o to, żeby jak najszybciej zadać damage, żeby ta ręka nie robiła nic tutaj, tylko żeby była skupiona na blokowaniu tych ciosów. Problem polega na tym, że ja, żeby sparaliżować te ciosy, które tutaj idą niby na moje genitalia, nie muszę dawać tutaj ręki. Wystarczy, że zrobię to. I nagle się okazuje, że mogę spokojnie blokować, używając dalej tej ręki, bijąc, drapiąc, sięgając po kolejną broń i tak dalej, i tak dalej. Ja tylko zablokuję kopnięcie.
A nawet coś, co się dzieje zupełnie przypadkowo i znowu ze świeżakami. Także to jest jeszcze bardziej komiczne. Jak nie zrobisz tego, o czym ja mówię, w tym chwycie, za biceps fajnie, bo jest, wiesz, blokada i w ogóle i coś tam.
Podniesiony, tak.
Ale ja o tym nie mówię, ja mówię albo tu, a z nożem jest przejście do chwytu, jest, może być objęta tutaj, ta jest tutaj, albo tam za nadgarstek.
Tak, albo daleki tam za nadgarstek.
Są różne w różnych wariacjach, ale ten łokieć ma być zostawiony tutaj.
Zastawiony, tak. Żeby budować.
Dlaczego? Tutaj? Bo teraz czego nie możesz zrobić, a co się dzieje samo, to nie jest, że ktoś to robi, się dzieje samo. Jak się przytulamy i ja obciążam twoją rękę, popatrz, co się dzieje. Ja idę z energią, cię tu przepycham i świeżaki się same zawijają za plecy.
Tak, a ja zostaję z boku i z tyłu. Zabijają za plecy.
No i zawij mi się za plecy, ale weź se nóż po prostu, no prosty temat.
No oczywiście. I to jest kolejna rzecz, którą chciałem pokazać, że tak naprawdę
I jak tego łokcia tu nie damy, to on się to nawet nie to, że on sięgnie i on nam wejdzie za plecy.
to mogę sięgnąć.
Przy tej dynamice, jeśli wchodzi, jest pełny atak, ja go gdzieś tam blokuję, tak, idę i przejmuję tą rękę i się wpycham w niego tutaj, jak nie zastawię się tym łokciem, to ja se go sam zawijam na plecy i wręcz podsuwam mu pod nóż jego własny nóż do tego, że on go przejmie i zacznie mnie dźgać drugą ręką.
To się zaczynamy i tak kręcić. Gotowe rozwiązanie. Masakra.
Nie?
No.
I to nie jest to, że ty jesteś wyszkolony.
Wyszkolony. Nie, ja to instynktownie zrobię.
Ja sam siebie zabiję tobą.
Tak, bo pokażesz mi, co powinienem zrobić.
W zasadzie. Także No to tak jak mówisz.
No i mamy takie gotowce właśnie techniki, które nie podlegają weryfikacji, nie trzeba ich sprawdzać, poddawać w wątpliwość, bo one są super ekstra i zajebiste, a na samym końcu się okazuje, że niewprawiony gość potrafi tobą pozamiatać.
Ale wiesz czemu? Nie potrafi.
Dlaczego? Pozamiatać.
Przypadkiem cię zamiecie.
Tak, dokładnie.
Przypadkiem, to jest najgorsze.
No.
Przypadkiem. To nie, że on coś, cokolwiek robi, jest niewprawny, coś tam robi, ale jest niewprawny, tylko przypadkiem to wyjdzie samo z siebie, z gościem, który kompletnie nic nie potrafi.
Z siebie, w trakcie. Nic nie ćwiczył.
Ale wiesz, czemu nie ma tej weryfikacji? <laughs> Bo ten gość, o którym mówisz, to stwierdzał, że jemu techniki Bóg objawia i dlatego one są zajebiste i one są 100% sprawdzone.
Z Bogiem nie będę polemizował. Nawet nie próbuję.
Także, no tyle. Także jakoś tak zostałem poddany testowi, jakieś tam dziury zobaczyłem z tego.
Jest tego więcej.
Ale to też lekcja dla Was odnośnie technik. To, że coś jest pod presją robione, to nie znaczy, że automatycznie jest dobre.
Że zawsze wyjdzie i jest.
Trening pod presją jak najbardziej musi być. Tylko teraz rozwiązania, które tam dajemy, nie mogą być ograniczane. Jeśli ja nie mogę pewnych rzeczy, inny instruktor, już tym razem polski, jak jego złapiesz na czymś tam, nie, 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 w naszym systemie tak nie wolno. Ale jak on, żeby się wyniósł, coś zrobi, to zaraz jest, haha, na ulicy wszystko jest, kurde, nie?
To już może.
<laughs> Taki tam mistrz negocjacji, kurde.
Kolejna sprawa, to się zamienimy przy kamerze i dokładnie to samo, tylko ty będziesz atakował, a Krzysiu założysz kask i zrobisz z głową.
O, zawsze trzeba robić.
<clears throat> No właśnie to jest coś, czego mi bardzo w tym brakuje, mianowicie mam możliwość zadania bardzo możliwe, że nokautującego ciosu i tego nie robię.
No to ja to robię to samo, to ja już widzę.
I tego nie robię. Dlaczego?
Jeszcze na drop stepie, kurde, i zero filozofii.
Tak. I gdzie tutaj wchodzisz z impetem, przeciwnik wchodzi z impetem, a tak naprawdę nie
Ale to czekaj, to jak ja będę obrywał, to czemu on kask dostaje?
<laughs> Bo ty jesteś neandertalczyk.
Nie, zakładaj, żarcik tak. Ja wolę, jak frugo, wolę bez.
<laughs>
Nigdy nie lubiłem kasków. Kurde, wolałem zebrać na łeb niż w tym, kurde, siedzieć.
Powoli, dokładnie to samo. Atak od góry i zobaczysz, jak tak jak przy tej technice, którą przed chwilą robiłem.
Z góry.
Krzysiek to zrobi i wejdzie z głową. O! Nie ma tego nigdzie u tego pana. Dlaczego?
A to nikogo nie ma nigdzie.
No właśnie, bo tak jakby głowa była tabu, a głową się bije fajnie i wchodzi. I ja nie rozumiem dlaczego. Weź, Krzysiu, jeszcze raz, pokażemy z innego ujęcia.
No bo to są magiczne techniki, wiesz, trzeba zrobić, zaprezentować w wushu, kurde, 63 styli.
Nie było głowy. Wejdź, nie bój się.
A zatrzymał, bo nie chce mnie uderzyć.
A no tak.
Bo teraz uderzyłem. No to nie panikuj, kurde. Ja z tego żyję.
<laughs> A ty, Krzysiu, nie. O właśnie.